Wiatr wieje, liście wirują, przekonacie się sami wychodząc z domu. Za siedemnaście minut ósma to jest dzień dobry bardzo w Radiu Z. To właśnie ten wiatr. A teraz liście. Marcin, ty robisz liście. <laughs> W czeskiej,
O, konik!
Przepraszamy Państwa serdecznie, ale nie stać nas na produkcję prawdziwych dźwięków.
w czeskiej piłkarskiej lidze regionalnej w miejscowości Tyniec nad Łabą pewien sędzia w dniu swoich urodzin przyszedł sędziować mecz kompletnie pijany.
Co chwilę padał na murawę, potykając się o własne nogi.
No i ja się wcale nie dziwię, jakbym usłyszał, że są dwie połówki do rozegrania, to też bym przyszedł.
Tak było.
Sędzia ewidentnie dał w gwizdę.
Mało tego, <laughs> podobno piłkarze mówią, że się pięknie kiwał.
<laughs> No to teraz niekryty krytyk. Dzień dobry bardzo. Jedziemy.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Pobudeczka! Znacie Kanye Westa? To dzisiaj dowiecie się, jak przeciw chciwości i rozrzutności protestują tacy celebryci jak on. Kanye West zjawił się na nowojorskim Wall Street jako jeden ze zwykłych, szarych ludzi, którym zachłanność korporacji przestała się już podobać. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby jeden z najważniejszych czarnoskórych muzyków ostatniego dziesięciolecia nie założył tego dnia ciuchów za około dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Wiecie, to tak jakby przyjechać Hummerem ze złotymi felgami na protest przeciwko wzrostowi cen paliw. To tak jakby w jednej dłoni trzymać zdjęcie głodnego afrykańskiego dziecka, a w drugiej ściskać duży kubełek z K F C i obgryzać tylko panierkę. To tak jakby pojechać na manifestację w obronie praw kobiet, a po powrocie do domu zejść do piwnicy i opowiedzieć teściowej, jak było. I żonie jak się ocknie. Żartuję, wiadomo, że teściowej nie trzyma się w tej samej piwnicy co żony, bo wspólnymi siłami mogą przegryźć kłódkę. No ja już kończę, bo za piętnaście minut prowadzę program pod tytułem Jak walczyć z głupimi, szowinistycznymi żartami w polskich mediach. Miłego dnia i ciuchów za dziewięćdziesiąt tysięcy złotych, życzy Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.